Przysłowie, że nie doceniamy tego, co mamy, dopóki tego nie stracimy, głęboko rezonuje z niezliczonymi momentami w życiu. Ucząc nas, abyśmy doceniali nawet najprostsze radości, póki trwają. Dla grupy maszynistów w Tulsa w Oklahomie ta głęboka prawda ujawniła się w najbardziej nieoczekiwany sposób. Przez ich więź z małą dziewczynką o imieniu Rio. Codziennie jak w zegarku, Rio pojawiała się w oknie budynku usytuowanego obok torów kolejowych. Jej radosne machanie, tak niewinne, a jednocześnie pełne ciepła, stało się najważniejszym punktem ich codziennych podróży. To, co zaczęło się jako ulotny moment połączenia, przerodziło się w piękny rytuał, który połączył dwa bardzo różne światy i pozostawił niezatarte ślady na wszystkich zaangażowanych. Przez 3 lata ta wzruszająca wymiana trwała. Za każdym razem, gdy pociąg przejeżdżał obok, maszyniści z niecierpliwością czekali na widok uśmiechniętej twarzy Rio, jej małej ręki machającej entuzjastycznie z okna. Stało się symbolem ciągłości i radości w ich często monotonnych rutynach. Ale pewnego dnia coś się zmieniło. Maszyniści, przyzwyczajeni do widoku Rio w jej oknie, zauważyli jej nieobecność. Radosne machanie, którego się spodziewali, zniknęło, a w jego miejscu zobaczyli coś całkowicie nieoczekiwanego. Notatka przyklejona do szyby. Jej obecność była zagadkowa, ale wiadomość, którą niosła, wkrótce uderzy w nutę, której żaden z nich nie mógł zapomnieć. Matka Rio, Brianna Heffley Shepard, później podzieliła się w mediach społecznościowych tą głęboko poruszającą historią, dając wgląd w niezwykłą więź, która nawiązała się między jej córką a maszynistami. Około 3 lata temu, napisała Brianna, nasza rodzina przeprowadziła się do nowego budynku. Budynek znajdował się tuż obok torów kolejowych, co dawało nam doskonały widok na pociągi, gdy przejeżdżały obok każdego dnia. To było coś, nad czym nie zastanawialiśmy się wiele, ale wkrótce stało się to szczególną częścią naszego życia. Dla Rio pociągi były źródłem niekończącej się fascynacji. Jej dziecięca ciekawość i radość natychmiast przyciągały ją do dużych, dudniących lokomotyw, które pędziły obok jej okna.
Wkrótce zaczęła machać do maszynistów. Jej mała ręka z entuzjazmem uniesiona na powitanie. Ku jej radości maszyniści zaczęli machać w odpowiedzi. To, co dla innych mogło wydawać się małą, ulotną interakcją, stało się codzienną tradycją dla Rio i jej nowych przyjaciół. Krótkie momenty uznania przyniosły ogromną radość małej dziewczynce, która dostrzegała magię w prostym akcie połączenia. Gdy dni zamieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące, więź między Rio a maszynistami stawała się coraz silniejsza. Maszyniści również zaczęli z niecierpliwością czekać na spotkanie z radosną dziewczynką o blond włosach i zaraźliwym uśmiechu. Zawsze trąbili w dzwon pociągu, gdy się zbliżali. Sygnał, który zawsze sprawiał, że Rio biegła do okna z ekscytacją. Otwierając swoje własne okna, odpowiadali machaniem, dzieląc się chwilą czystej, niewypowiedzianej życzliwości, która przekraczała słowa. Za każdym razem, gdy to widziałam, łzy napływały mi do oczu. Później przyznała Brianna, zastanawiając się, jak coś tak prostego może przynieść tyle radości? Ale życie, jak to często bywa, wciąż szło naprzód. Zmiana była nieunikniona, a dla Rio ta zmiana przyszła w postaci rozpoczęcia szkoły. Dla Brianny ten kamień milowy przyniósł mieszankę dumy i bólu serca. To, że zaczęła szkołę, było trudniejsze, niż się spodziewałam, przyznała. Czułam, że to koniec pewnej epoki, rozdziału w jej dzieciństwie, którego nie byłam gotowa zamknąć. Ale to nie tylko Brianna odczuwała ten wpływ. W pierwszy dzień szkoły, gdy pociąg się zbliżał, a maszyniści trąbili w dzwon, Rio nie było tam, żeby pomachać. Zamiast tego Brianna stała przy oknie. Jej serce było ciężkie od emocji. Łzy spływały jej po twarzy, gdy słabo uniosła rękę w miejsce Rio, wiedząc, że maszyniści zauważą jej nieobecność. Zmartwiona, że maszyniści mogą być zdezorientowani lub smutni z powodu nagłego zniknięcia Rio, Brianna postanowiła zostawić notatkę na oknie. Na zwykłej kartce papieru napisała: poszła do szkoły i przykleiła to do szyby. Następnego dnia, gdy dźwięk dzwonu pociągu rozbrzmiewał w powietrzu, Brianna pobiegła do okna, żeby sprawdzić, czy to zauważyli. Choć nie mogli się komunikować bezpośrednio, czuła ich zrozumienie i empatię. Ciche uznanie zmiany, która nadeszła. Dla Brianny był to słodko-gorzki moment, przypominający o 3 latach niezachwianej więzi, jaka łączyła jej córkę z tymi nieznajomymi. Tygodnie, które nastąpiły, wydawały się cichsze, prawie puste.
Choć pociąg kontynuował swoją codzienną trasę, brak machania Rio pozostawił zauważalną pustkę. Rytuał, który przynosił tyle radości zarówno Rio, jak i maszynistom, stał się teraz cennym wspomnieniem. Przypomnienie, jak ulotne mogą być takie chwile. Pewnego ranka, gdy Brianna akurat rozkładała się w sklepie po otwarciu na dzień, usłyszała pukanie do drzwi. Stał tam mężczyzna ubrany w jasną żółtą koszulę, z zatyczkami do uszu zwisającymi na szyi. Na pierwszy rzut oka Brianna założyła, że jest on kierownikiem budowy. Może przyszedł omówić jakieś naprawy, które rozważali dla budynku. Ale gdy zaczął mówić, stało się jasne, że przyszedł w sprawie czegoś znacznie bardziej znaczącego. Jestem jednym z maszynistów pociągu, wyjaśnił, a w jego głosie słychać było prawdziwe zmartwienie. Zastanawialiśmy się nad małą dziewczynką, która kiedyś do nas machała. Nie było jej przy oknie od jakiegoś czasu, a my po prostu chcieliśmy upewnić się, że wszystko w porządku. Serce Brianny napełniło się emocjami, gdy zdała sobie sprawę z głębi troski, jaką ci mężczyźni mieli dla jej córki. Przez 3 lata proste machanie Rio przynosiło światło do ich dni, a jej nieobecność pozostawiła zauważalną lukę w ich życiu.